Mąż specjalista od ogórków kiszonych. No co, muszę się pochwalić, że robisz ogórki kiszone. No, ktoś musi. Ja robię dżemy truskawkowe. A mi teściowa sprzedała całe wiadro groszku i muszę go teraz obrać. Jestem w połowie. Będzie zupa groszkowa. Właśnie skończyłam oglądać film o Jennifer Lopez. Naprawdę bardzo polecam. Wszystko jakby dąży do jej występu o Super Bowl, ale to jest jakby ta cała historia jej życia od samego początku, jak była jakby krzywdzona tym, że jest latynoską, więc więcej nie będę mówić i polecam obejrzeć. Robię, można powiedzieć, troszeczkę taki meal prep. Tutaj już sobie przygotowałam rzeczy na kolejną zupę. Tylko czekam, aż zielenina mi troszeczkę przeschnie i wtedy to wszystko zamrożę. Resztę marchewki obrałam, pokroiłam i ona jest super, bo później tak na szybko można. I to tak przechowuję w takiej właśnie wodzie, normalnej wodzie, co jakiś czas muszę ją zmienić. I to jest super, bo po prostu jak idę do pracy, no to tylko wyciągam, już mam gotowe. A dzisiaj na kolację sobie zjem bób. Kupiłam dzisiaj, uwielbiam bób, kojarzy mi się bardzo, ale to bardzo z dzieciństwem. Dziadek mi zawsze, mi i bratu, gotował bób i wychodziliśmy na dwór i go sobie jedliśmy. No a tutaj teściowa mi jeszcze przyniosła fasolkę, którą też jeszcze muszę ogarnąć, ale najpierw muszę zrobić porządek w zlewie, żeby ją umyć. No i pierwsze cukinki też już są z działki. Takie większe ogórki zostawiliśmy do jedzenia. Tutaj zdechłe jabłko, ale chcę tą drugą część zjeść. I chyba dzisiaj coś z awokado sobie zrobimy. Koper też z działeczki. Czosnek też z działki, tak więc... No, aha, i dzisiaj robię właśnie rosół. Tej zieleniny jest tak dużo, dlatego że teraz jak sprzedają właśnie sprzedają, to się bardziej opłaca właśnie kupować już młodą z tą zieleniną, no i żeby się nie zmarnowała, no to wrzuciłam też do zupki. Tutaj mamy zieleninę z selera i z pietruszki, gdzieś tam już sobie w środku pływa.
Aha, a tak wyglądają pazurki, które wczoraj robiłam. Wyglądają praktycznie tak samo jak na stopach. Będę szaleć przed wakacjami. No i po pazurkach właśnie poszłam jeszcze na shopping i kupiłam Karolince jeszcze na wyjazd takie, bo ona uwielbia wyklejać, więc myślę, że to będzie spoko. I to są takie zwykłe, proste zwierzątka. I to było w Dealzie za 5 zł. Mój mąż lubi czasem na takie wyjścia do lasu takie te izotoniki, więc kupiłam, właśnie w Dealzie są po 2 zł, tak więc spoko. Kupiłam mu dwa niebieskie i dwa pomarańczowe. To w Pepco kupiłam, bo w sumie ostatnio bardzo potrzebowaliśmy i nie mieliśmy, się skończyły. Tak więc takie czyściki. I teraz tak, byłam też w Smyku i w sumie nie wiem, po co ja tam wchodziłam, ale oczywiście jak już wejdę, no to nie ma bata i muszę coś kupić. <laughs> I kupiłam tak, taki trójpak koszuleczek. One są na razie jeszcze na Karolinkę za duże, ale one tam wychodziły za 35 zł 3 sztuki i one są w takich kolorkach. I tu na dole mają taką właśnie falbaneczkę. Kupiłam też takie spodenusie, zwykłe, proste leginsy i one są w rozmiarze 86 i one teraz będą na właśnie Karolinkę, bo ona z Pepco nosi 92 spodenki, a no tu ze Smyka są wiele większe, więc wzięłam 86 i 92 to już są naprawdę ogromniaste, ale wzięłam, bo też były po dyszce. Tak, po dyszce z 20 zł, więc spoko cena, cena pepkowa, a jakość lepsza. Kupiłam też Karolince taką bluzę. Wszystko ma różowe, a ta mi się strasznie spodobała, ma fajny materiał i była za 15 zł. I to już jest rozmiar 92. No fajnie, że jest na zamek i z kapturkiem. W Dealzie też kupiłam za 5 zł Karolince kredki, bo te, które ma tutaj w domu, to już połamane, pogubione, więc takie fajne właśnie w takim opakowanku jej weźmiemy na wyjazd. I w Dealzie czasami lubimy sobie zjeść takie batoniki, za dwa wyszło 5 zł, więc by po 2,50, więc też spoko cena. No i w końcu w Sinsayu natrafiłam na te moje ulubione spodnie. One są właśnie idealne dla mnie i na długość, i fajne, że są właśnie takie zwężane normalnie. No to są takie normalne rurki. Zazwyczaj miałam taki problem, że musiałam albo skracać, albo były za długie, no ogólnie były zazwyczaj za długie.
No, tylko teraz właśnie wzięłam rozmiar 44. Wcześniej nie było takiego rozmiaru, więc chyba coś musieli zmienić w rozmiarówce, więc wzięłam troszeczkę większy rozmiar. Myślę, że to będzie pewnie porównywalnie do tego 42. One są za 30 zł i ja cyklicznie kupuję te i czarne i one są super, są rozciągliwe, elastyczne, więc jak coś, to bardzo polecam. Karolinka, co szukasz? Mrówki szukasz?
No to odłóż.
<laughs> Zdmuchło się, tak?